To co, zaczynamy. Ostatnio przypomnijmy sobie, że mówiliśmy o konstrukcji grafu eulerowskiego, a dzisiaj powiemy sobie o pewnej technice dowodzenia, która jest tak naprawdę kluczowa chyba dla całej informatyki, dla matematyki w bardzo wielu miejscach. No i ogólnie jest ważna, tak? A mianowicie jest to indukcja matematyczna. Niektórzy z Was mogli to mieć w liceum, bo kiedyś to chyba było w liceach. Było. Chyba nie. No to się dosyć dynamicznie zmienia. Niektórzy mogli to mieć na studiach. Aczkolwiek ja na początku na studiach, przyznam się szczerze, z tego nie rozumiem absolutnie nic. Jakoś to było nie najlepiej przeprowadzone. I tak naprawdę idea jest taka, że w momencie, w którym rozumujemy na zbiorach z tak zwanym dobrym porządkiem. I na boku sobie powiedzmy, co to znaczy dobry porządek. Nie wchodząc za specjalnie w detale, bo na to jeszcze przyjdzie czas. Jeżeli rozważymy jakieś elementy, na przykład niech to będzie zbiór liczb naturalnych, to on ma taką fajną cechę, że po pierwsze dwa elementy zawsze potrafimy ze sobą porównać, czyli dla każdego x, y należącego do n, albo x jest mniejsze od y, y jest mniejsze od x, no lub ewentualnie x jest równe y. I jak weźmiemy dowolny podzbiór tego n, czyli dla dowolnego a zawartego w n, a ma element najmniejszy. I to jest cecha, której oczywiście wiele zbiorów spełniać nie będzie. Na przykład zbiór liczb rzeczywistych tego zbioru nie spełnia. Wyobraźmy sobie przedział otwarty od 0 do 1, no on w oczywisty sposób elementu najmniejszego nie ma. Bo jeśli podacie mi jakikolwiek element, to ja zawsze, zawsze znajdę element mniejszy od niego. Jeżeli mamy... Na razie wystarczy, że sobie przyjmiemy, że takim zbiorem, w którym działa indukcja, zbiorem dobrze uporządkowanym są liczby naturalne. I zasada indukcji matematycznej opiera się tak naprawdę na takim znanym już ze starożytności schemacie dowodzenia, zwanym modus ponens, pośrednio zainspirowanym sylogizmami Arystotelesa. I reguła to mówi tyle. Już mówiliśmy sobie troszeczkę o klasycznym rachunku zdań, więc jeżeli dostajemy przesłanki, że P implikuje Q i P, no to wiemy, że z tego wynika Q. Nie, to jakby tutaj nic szczególnego się nie dzieje. Jak sobie przypomnimy tabelkę logiczną, 0, 1, 1, 0, 1, 1. No to taka sytuacja, w której P byłoby fałszywe, a Q, P byłoby prawdziwe, a Q fałszywe jest niemożliwe. Więc jeżeli to jest prawdą i to jest prawdą, no to jednoznacznie wynika z tego, że Q również musi być prawdą, więc możemy sobie, mówiąc tak delikatnie, odłączyć. I teraz zastanówmy się, co się stanie, gdybyśmy... Można oczywiście sobie to tam tłumaczyć na język naturalny, jeżeli pada deszcz, to pójdę do kina. No i akurat pada deszcz, to znaczy, że idę do kina. Tak, no takie dosyć zabawne rozumowanka. No i teraz możemy się zastanowić, co by się stało, gdybyśmy mieli taki nieskończony ciąg takich wyprowadzeń, tak? Gdzie mamy V od NI implikuje nam V od NJ, gdzie I nie jest równe J, a V to jest jakaś tam teza, nie jest szczególnie istotna. No i teraz okazuje się, że wystarczyłoby udowodnić taki ogólny przypadek i jakiś przypadek pierwszy, żeby rozpocząć takie, nazwijmy to, nieskończone domino dowodzenia. No i to się właśnie często indukcję porównać do takiego nieskończonego domina, gdzie wystarczy, że popchniemy pierwszą kostkę tego domina, one wszystkie dalej po kolei będą się już przewracać napędzane siłą poprzedniego. Tak, my tylko popychamy pierwszą, czyli rozpatrujemy jakiś przypadek brzegowy, na przykład przypadek dla zera naszej tezy, no żeby potem po kolei móc sobie kolejne te klocuszki przepychać. Więc jak wygląda taki dowód indukcyjny, czyli struktura dowodu indukcyjnego. Więc po pierwsze zaczynamy zawsze od kroku bazowego. Krok bazowy jest bardzo ważny. I dlaczego zaraz sobie podamy przykładzik. Krok bazowy jest taki, sprawdzamy. Jeszcze raz.
Bo jest bazowy.
Czy teza zachodzi dla n równego 0 lub innego warunku początkowego. No i teraz krok indukcyjny. Załóżmy, że zachodzi dla n.
Pokażemy, że dla n plus 1 też. I to jest tak naprawdę cały schemat dowodu indukcyjnego. I zacznijmy może od takiego rozumowania, w którym będzie się krył pewien błąd. Mianowicie udowodnimy sobie, że wszystkie koty na świecie są tego samego koloru. No dobra, no to co? Indukcyjnie, tak? Krok bazowy. Weźmy jednoelementowy zbiór z kotem. Ja postaram się narysować, ale nie umiem. On jest ewidentnie, wszystkie koty w tym zbiorze są ewidentnie takiego samego koloru. Chyba nikt nie ma wątpliwości. On teraz w kroku indukcyjnym załóżmy, że zbiór n kotów jest tego samego koloru. Wszystkie są tego samego koloru w zbiorze n kotów. Weźmy sobie zbiór n plus 1 kotów i wydzielmy w nim dwa podzbiory n-elementowe. Tu wszystkie są tego samego koloru,
Dlaczego akurat n plus 1?
bo tyle potrzebujemy z dowodu indukcyjnego, żeby go przeprowadzić. No i w tym momencie, skoro wszystkie tutaj są tego samego koloru, wszystkie tutaj są tego samego koloru, mają część wspólną, to znaczy, że wszystkie koty na świecie są tego samego koloru, prawda? Matematyka się nie myli. Gdzie jest błąd? Pytanie do widowni.
Dlatego, że no to może być akurat ta część wspólna.
Nie. To część wspólna to jest ok. Nie jest problem z częścią wspólną. Część wspólna jest jak najbardziej spoko, wyznaczenie n też jest spoko.
To jest problem z porządkiem, tam nie wiem, nie mam informacji.
Też nie. Tutaj jest haczyk. To jest zły krok bazowy. Zobaczcie, że w przypadku dla dwóch kotów, gdybyśmy wzięli jako krok bazowy dwa koty, no to tego już się udowodnić nie da. Tak, stąd taki wniosek, że krok bazowy jest tutaj dosyć istotny. Dobra, ja co nieco zetrę, będzie mi potrzebne troszkę miejsca, bo sobie coś udowodnimy dla przykładu. No to jest taka ciekawostka, z której tak naprawdę wynika, że trzeba być ostrożnym z tym dowodem. Może strukturę jeszcze na sekundę sobie zostawimy. Myślę, że koty już możemy zetrzeć, bo krok nie rysuję. I zrobimy tak, rozważmy sobie przykład i pokażemy sobie, że będziemy operować na liczbach 37 do 500 minus 37 do setnej jest podzielne przez 10. Czyli ostatnia cyfra jest równa 0. To jest bardzo zabawne, bo zwykle na przykład na kolokwiach z analizy na mnie daje się takie przykłady z tak dużymi liczbami, żeby nikt przypadkiem na palcach nie próbował policzyć. W ogóle to było na przykład, nie wiem, 37 do 10, to prawdopodobnie znalazłby się jakiś student, który nie umiejąc inaczej pracowicie by siedział i by mnożył przez siebie te kolejne 37. Dlatego zwykle jest, nie wiem, jakieś powiedzmy najczęściej spotykanie, na przykład 2017 albo nie wiem, 2015, żeby nikt nie wpadł na żaden głupi pomysł. No dobra, jak to pokazać? Najpierw sobie to delikatnie uprościmy. Widzicie, 37 do 500 minus 37 do setnej. To jest tyle samo, co 37 do setnej i do piątej minus 37 do setnej. Czyli to jest tak naprawdę coś w postaci n do piątej minus n. Tak? I teraz tak. Te obie rzeczy są na pewno parzyste, bo są podniesione do setnej potęgi. Tak? Więc skoro te dwie są na pewno parzyste, to wystarczy nam pokazać, że n do piątej minus n jest podzielne przez 5. Tak? A potem wystarczy, jak to udowodnimy, to podstawimy sobie pod n 37 do setnej i dostaniemy nasze twierdzenie, już będziemy całkowicie w domu.
Dlaczego n do piątej minus n musimy udowodnić, że jest podzielne przez 5, bo
Bo te dwie liczby są parzyste, więc na pewno są podzielne przez 2. Skoro będą podzielne przez 2 i przez 5, jesteśmy w domu.
Okej.
Dobra. Zatrzyjmy.
Wiem, że są parzyste.
Właśnie.
37, zobacz, 37 do setnej, jak pomnażasz przez siebie liczbę nieparzystą razy nieparzystą, dostajesz nieparzystą, prawda?
Tak.
I nieparzysta minus nieparzysta będzie liczbą parzystą.
Aha, czyli już ta cała różnica będzie parzysta, okej.
Tak. Tak. Dobra.
Czyli, przepraszam, czyli tak naprawdę nie ma znaczenia, do jakiej potęgi one są tam podniesione, tylko chodzi o tą różnicę.
Tak.
Dobra, trzeba to myśleć.
Dobra. Krok bazowy. No to co? Dla zera. 0 do piątej minus 0 to się równa 0. No i to jest podzielne przez 5 ewidentnie, nie? Sprawdźmy na wszelki wypadek, żebyśmy znowu nie wylądowali w jakiejś dziwnej sytuacji. 1 do piątej minus 1 to jest 0 podzielne przez 5. Dobra, może jeszcze 2 do piątej minus 2 to jest 30, też podzielne przez 5. Czyli jakby zrobiliśmy trzy kroki bazowe po to, żeby mieć pewność, że na pewno nie władujemy się w jakiś głupi przypadek brzegowy. Dobra, nasze założenie indukcyjne mówi, że n do piątej minus n jest podzielne przez 5. Tak? Czyli to jest ten element, który będziemy mogli wykorzystać w naszej tezie.
W kroku indukcyjnym musimy pokazać, że jak weźmiemy n plus 1 do piątej minus n plus 1, ja napiszę te nawiasy, żeby to było czytelnie, mimo że ten nawias tutaj nie jest konieczny, dzieli się przez 5. No i jak to sobie po prostu wymnożymy, n do piątej plus 5n do czwartej plus 10n do trzeciej. Korzystałem z matematyki, przyznaję się. Plus 5n plus 1 minus n plus 1. Jak to wszystko sobie ładnie uprościmy, dostaniemy coś takiego. N do piątej minus n plus 5 przed nawias, n do czwartej plus 2n do trzeciej plus 2n kwadrat plus n. No i teraz tak. To jest podzielne przez 5 ewidentnie. Nie? Wyciągnęliśmy piątkę do początku, czy na początek. To jest podzielne przez 5 z założenia indukcyjnego. Tak? Jako że obie składniki sumy są podzielne przez 5, to całość też jest podzielna przez 5, co tak naprawdę kończy nam tutaj tę sytuację. Czyli tak, pokazaliśmy, że n do piątej minus n jest podzielne przez 5. Co za tym idzie 37 do 500 minus 37 do setnej jest podzielne przez 10.
Czekaj, ale jeżeli to, co sobie rozwinąłeś w nawiasie z piątką na początku, jeżeli to w środku jest na przykład podzielne przez 2, więc cały nawias razy 5 jest podzielny przez 10, to masz tak naprawdę 5, masz 5 plus 10, w sensie masz,
Gdzieś oszukałem? No. I wciąż to jest podzielne przez 5.
ale nie przez 10.
Ale zobacz, podstawiliśmy sobie tutaj, a to na pewno jest liczbą parzystą, więc na pewno jest podzielne przez 2. Na pewno jest podzielne przez 2, na pewno jest podzielne przez 5, na pewno jest podzielne przez 10.
A, dobra. No dobra, to jest na pewno parzyste.
Co jest w tym dowodzie ciekawego w gruncie rzeczy, to to, że tutaj nie mówimy nic o tym, jak ta liczba na końcu wygląda. Tak, dowiedzieliśmy jakiegoś faktu o takiej pięknej liczbie, która ma, nie wiem, mnóstwo cyfr i wiemy tak naprawdę nie tylko tyle, że jest podzielna przez 10, nie wyliczyliśmy z niej nic oprócz ostatniej cyfry, nie? Ostatniego zera. To jest szczególnie wygodne, gdybyśmy operowali na jakichś takich bardzo dużych liczbach, które nie mieszczą się w pamięci komputera i chcielibyśmy coś o nich powiedzieć. Dałoby nam to tak naprawdę opcję wyliczenia tego. Dobrze. To co? Czy są jakieś pytania w tym momencie?
Dobra. To teraz powiemy sobie delikatnie, to jest pierwszy rodzaj indukcji. Ten prawdopodobnie mniej interesujący dla nas, ale jednocześnie bardziej podstawowy. Teraz powiemy sobie co nieco, czym są drzewa i powiemy, jak się robi indukcję po drzewach, bo to też można robić. Myślę, że do indukcji po drzewach nie zdążymy, natomiast zdążymy sobie opowiedzieć co nieco o drzewach, a indukcję zostawimy sobie na dzień.
Czy to będzie miało coś wspólnego z tym, co w C było?
Tak, to jest dokładnie to samo.
O Jezus.
<laughs> Jaki trigger wspaniały.
Co to znaczy, przepraszam, w C było? O co chodzi?
No, bo w C są takie struktury, które się nazywają tree.
Wszędzie są takie struktury jak drzewa. No.
Wiosna robi CS50 Stanforda, gdzie kod zadań się pisze w C.
No to słyszałem, wiem.
Znaczy już szczęśliwie nie robię.
Piękny język.
Z wielu powodów, w którym jednym z nich jest to, że się już skończyła ta część szczęśliwie. <laughs> Ale zapadła w pamięć.
Zaczynamy od kroku bazowego, czyli drzewa, czyli dowodzimy jakiś fakt dla drzewa o wysokości 1 albo 0, czasem minus 1. Tak? Drzewo o wysokości minus 1 to jest drzewo puste. Tutaj napiszę te trzy opcje, bo to oczywiście zależy od przypadku, tak? Czasem będzie najwygodniej robić tak, czasem wygodniej robić tak.
A czym się różni drzewo o wysokości 0 od drzewa o wysokości minus 1? Bo tak
Drzewo o wysokości 0 to jest tyle. Drzewo o wysokości minus...
czyli drzewo ma tylko jeden element, ale jest pusty, tak?
Tak. Tak, znaczy nie, no tutaj coś może być, tak? Na przykład, nie wiem, 8. Drzewo o wysokości minus 1 nie ma żadnych elementów. Jest drzewem pustym.
To jest po prostu takie założenie, takie nazewnictwo, tak? To nie ma jakiegoś.
Tak. Tak. No to tak jak możemy mieć liczby naturalne od 0 albo od jedynki, nie?
W sensie takim, że to jest po prostu umowa, tak?
Tak.
A nie.
Ale umowa całkiem, całkiem wygodna w pewnych sytuacjach. I co? Potem pokazujemy ten fakt. Pokazujemy dla drzewa o wysokości n plus 1 przy założeniu, że zachodzi dla n. No i to nam znowu powinno wystarczyć. Ale wypadałoby jeszcze, jak już o tym mówimy, powiedzieć sobie, czym są drzewa, prawda? Więc ja tutaj pozwolę sobie przedstawić taką definicję. Drzewo to acykliczny graf spójny.
Czyli to jest taki graf, że z każdego wierzchołka da się dojść do innego wierzchołka, ale nie ma w nim żadnych cykli. Czyli mówiąc innymi słowy, usunięcie dowolnej krawędzi sprawiłoby, że przestałby to być graf spójny. To nazywamy korzeniem. Ten element nazywamy korzeniem. Elementy na końcu nazywamy liśćmi. Czasem te elementy wszystkie tak naprawdę nazywa się węzłami, no ale to już zależy od konkretnej terminologii. I mamy pewien bardzo szczególny przykład drzewa. I jak często mówię, że jeżeli macie zapamiętać jedną rzecz z dzisiejszego wykładu, to niech będzie to ta rzecz. I to jest właśnie ta rzecz. A mianowicie drzewo binarne to pewien szczególny warunek drzewa, pewien szczególny rodzaj drzewa, w którym oj, nie stopień, przepraszam, w którym liczba dzieci wierzchołka jest mniejsza równa od 2. To znaczy takie przykładowe drzewo binarne wygląda w taki sposób, a tutaj mamy jego h, czyli wysokość. Takie drzewo binarne jest o tyle istotne, że jak się nad tym zastanowimy, no to ono na przykład bardzo ładnie nam reprezentuje proces wyszukiwania bisekcji. Nie?
Mogę zapytać o wysokość dla tego drzewa, jakby na chłopski rozum jest 4, ale zgodnie z tym, co jest tam, to byłoby 3, tak?
Tak.
W sensie troszeczkę tak jak tablica. No bo jeżeli 0 to jest jeden element, to 3 będzie wysokość.
3. 3. Wysokość.
No to logiczne.
Wysokość to jest długość najdłuższej ścieżki w tym drzewie.
Tak, ja to tak rozumiem, ale ponieważ tak, zakładam, że skoro 0 to jest jednoelementowy, czyli ten rodzic, powiedzmy ten korzeń to jest wysokość 0, a więc całe to drzewo będzie miało 4.
Czyli raz, dwa, trzy. Bo zobacz. Jest zero element, jest wysokość wynosi drzewo, bo długość najdłuższej ścieżki w tym drzewie wynosi 0.
Tak.
To, że minus 1 to już jest taka konwencja, natomiast tutaj wynosi 3, bo długość najdłuższej ścieżki
Tak, chodziło mi o to, że
wynosi 3. No jak sobie pomyślimy, no takie drzewo bardzo ładnie nam reprezentuje proces wyszukiwania połówkowego, czyli bisekcji. I prawdopodobnie gdzieś tam dalej będziemy sobie mówić właśnie o używaniu takich drzew również do wyszukiwania, bo to gdzieś oczywiście jest tam na boku, ale jest dosyć mocno powiązane z naszą tematyką. I jest pewne twierdzenie związane z takimi drzewami, a mianowicie jest to twierdzenie, które mówi nam coś o liczbie węzłów. Mianowicie niech T drzewo binarne o wysokości h i mające n węzłów. Wtedy to n jest mniejsze równo 2h plus 1 minus 1. Tak, czy więc inaczej, jeżeli mamy drzewo binarne, które ma wysokość h, no to znamy górne ograniczenie na liczbę jego węzłów. Tych węzłów nie będzie mogło być więcej niż ileś. To, że takie górne ograniczenie w ogóle istnieje dla drzewa danej wysokości, to jest całkiem oczywiste, jak się tym zastanowimy, tak? Na każdym poziomie mogą być maksymalnie dwa elementy, więc widać, że więcej tych elementów niż ileś w danej wysokości nie da się upchnąć, nie? Na przykład, nie wiem, dla drzewa o wysokości 1 tych elementów będzie maksymalnie 3, o ile się nie mylę, 3, tak. No i teraz co? Jak coś takiego udowodnić? No będziemy oczywiście przeprowadzać dowód przez indukcję po wysokości tego drzewa. Zastanawiam się tylko, czy dzisiaj, czy nie dzisiaj. No nie wiem. Jaka jest wasza opinia? Chcecie jeszcze dowód, czy już dużo dzisiaj było informacji? Mam trochę myśli, bo już dużo dzisiaj było. Nie wiem, czy nie wystarczy na dzisiaj, żeby to jednak się troszeczkę utrwaliło i przetrawiło. Więc myślę, że tak zrobimy. Więc w takim razie tym twierdzeniem sobie zamkniemy na dzisiaj. Możecie sobie pomyśleć jakoś tam w wolnej chwili, jak to można by po tej wysokości dowodzić. Powiem, że wbrew pozorom to jest dosyć... Tam rachunkowo jest jeden drobniutki, cięższy moment, ale oprócz tego całość tak naprawdę... Podam ideę dowodu. Idea jest taka, że najpierw krok bazowy, no to wiadomo, a potem będziemy rozważać, co się stanie, jak zaczniemy przyłączać sobie drzewa i rozważać poddrzewa, czyli będziemy rozważać jakieś takie poddrzewo i jak jego wysokość ma się na przykład do wysokości całości, nie? I wtedy z założenia indukcyjnego z tego poddrzewa coś sobie wyciągniemy, dodamy 1 i otrzymamy wynik. Taką ideę sobie przedstawmy, a od pełnego dowodu zaczniemy sobie za 2 tygodnie. O, i dziękuję Wam w takim...
No właśnie powiedziałeś, że krok bazowy wiadomo, ale tak naprawdę ja nie wiem.
Tak.
Znaczy w sensie ja zgaduję, że krok bazowy jest taki, że wiemy, że drzewo o poziomie 0 ma jeden element, tak?
Dokładnie. No i tak, tylko tyle.
I to tylko tyle, nie trzeba na przykład. Okej.
No i przeliczasz wtedy, że nie wiem, 2 do pierwszej minus 1 to się równa 1, to jest tyle samo co n, tak?
No tak, no.
Tak.
Tak, nie, krok bazowy zwykle jest tym prostym elementem, także jak widać.
Zastanawiałem się, bo wcześniej tych kroków bazowych było więcej, no bo to oczywiście było oczywiste, tak?
Tak.
Ale tutaj jakby nie możesz powiedzieć, że na przykład drzewo wysokości 1 ma 3 elementy, bo ty to wiesz, tak? Bo czy da się tak?
Możesz.
A mogę, okej.
Dopóki możesz to policzyć na palcach, to jakby nie ma w tym nic złego, tylko że to, wiesz, dopóki to jest krok bazowy, element dowodu indukcyjnego, to spoko.
Okej.
Gorzej, jak to zaczyna, wiesz, jak zaczniesz próbować dowodzić dużo tych przypadków i tym próbować zamaskować, wiesz, to, że coś tam gdzieś nie gra.
No tak. Nie, no pewnie, pewnie. Okej.
Dobra, super, to bardzo Wam w takim razie dziękuję na dzisiaj. Za 2 tygodnie zaczniemy sobie od dalszego dowodu.